Cześć, no tu Wam chciałem pokazać trochę słupków wiąże zbrojenia. Są małe, takie na siedemdziesiąt sześć centymetrów. One będą do ściany. Są, są tak samo tu do kanału zrobione. No i takie dłuższe, dwumetrowe, co właśnie mam na tapecie. One z kolei będą wprawdzie nie do domku, ale będą wiązane tam do ścianki, też pustaki szalunkowe, tu do ścianki przy yy, piwniczkach. Były duże opady deszczu i wszystko po prostu spłynęło. Cała glina. Tutaj dramat był. Trzy dni walczyłem z wodą i z gliną, żeby stąd usunąć. Jest to względnie, względnie wysuszone. Tu jest część gliny, część było odpompowanej, więc pompa już stawała. Dlatego tutaj w poprzek i tu wzdłuż tego boku taka elka będzie właśnie z pustaków szalunkowych. A zbrojenia akurat tu mają strzemiączka piętnaście na piętnaście, będą w środku. I tak będzie zrobione. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, no widać efekt pracy. E, no praca długa i żmudna. Tam nie robiłem żadnych filmów po jednej warstwie, po czymś tam, bo to chyba nie ma sensu. Zasadniczo wszystko jest wymurowane. Tak, pierwsza warstwa, jak widzicie, jest na zaprawie. Zaprawie, która poziomowała tą warstwę. Natomiast kolejne jednak zdecydowałem się zrobić na klej. Dlaczego? Dlatego, że generalnie no, ława nie wyszła najrówniej. To jest, to jest jakby moja wina, ale te kliniki, które widzicie, to dlatego, że akurat okazało się po dokładnym przymierzeniu, że tak naprawdę no, bloczki są gówniane, umówmy się. Powiedzmy to sobie szczerze, dlatego że nie tylko, że bloczki nie trzymały tutaj w tej płaszczyźnie, Nie można ich było ustawić, nie wiem, krzywe i tak dalej, więc no e, jak jeden bok dotykał, drugi nie dotykał, stąd się pojawiały te wszystkie kliny. Żeby je wypoziomować, e, też ława oczywiście, tak, też ława, ale e, trzeba było wybrać. E, nie będzie tego widać, ale tu pomiędzy są takie małe kliniki, których woreczek tutaj został. E, o, tu jest większy klinik. No tak czy inaczej, to jest też powód, dla którego zdecydowałem się na klej. Dlatego, że gdybym to tylko psiknął pianką, bo pierwotnie zamierzałem po prostu dziesięć centymetrów, piętnaście psiknąć sobie tylko pianką, postawić i, i git. E, dlaczego, e, dlaczego właśnie no przy takiej, raz, że tu nierównej powierzchni, dwa, że przy słabym spasowaniu, widzicie, no różne poziomy i tak dalej, mimo że tu jest równo, tu jest z poziomicą wszystko równo, ale tu już się rozchodzi i tak dalej. E, słuchajcie, tak samo jeżeli chodzi o ścianę środkową, bo już na pewno zauważyliście, że tutaj no jest, nie ma przywiązań. E, są wstawione małe takie połówkowe e, pustaki. Dlaczego? Na ścianach nośnych tego nie ma. Ściany nośne, ściany obwodowe, wszystkie są murowane z dużych e, pustaków. To jest akurat przepust zostawiony. Tutaj wyjdzie rura do przydomowej oczyszczalni ścieków. Natomiast tutaj, gdzie jest znacznik, tam będzie wkopana studzienka z wodomierzem, izolowana zewnętrzna i stamtąd pod ławą pójdzie przekopana rura. Podobnie w tamtym rogu na drugą stronę wejdzie pod ławą arot na przewód elektryczny. Słuchajcie, także dlaczego to? Dlatego, że firma, od której kupiłem pustaki, robi takie sety na paletach. I na paletach generalnie jest paręnaście pustaków takich zwykłych przelotowych, ale jest sześć pustaków takich końcówkowych, które są na, na koniec. No i jest e, sześć takich połówkowych. Problem jest taki, że to się wszystko wlicza jakby do ogólnego metrażu metrów kwadratowych, na jakie wystarcza paleta. A ponieważ można zakupić tylko pełną paletę i nie można dobierać, No więc w tym momencie po prostu trzeba było zakupić. No i chciałem po prostu też zejść z tego, bo i tak dużo mi zostało tych pojedynczych. Zresztą jeszcze to jest w ogóle cała paleta, jak widzicie. Zostały mi te końcowe, zostały mi pojedyncze. Ja je sobie spróbuję wykorzystać oczywiście, przecież nie, nie, nie będę wyrzucał. Myślę, że też nie będę tego sprzedawał, bo to czy, czy pod ogrodzenie, czy gdzieś tam jakiś cokolik taki na pewno się przydadzą. Przy piwniczkach, jak widzicie, tam czekają pustaki takie same jak tutaj, które będą szły tutaj, czyli będzie robiony kanał. Kanał będzie oczywiście mniejszy niż płyta i kanał, jak widzicie, nie jest na tyle głęboki, żeby sobie tam schodzić po drabince, stać i grzebać. Kanał będzie leżący, to znaczy e, będzie się w nim poruszało na wózeczku, na takiej leżance. Tak to sobie wymyśliłem. E, co więcej, e, no jak widać, zostały takie przerwy, e, które są za małe, żeby coś w nie wepchnąć, ale będą zaszalowane deskami z obu stron i będzie wszystko zalane betonem. Także tak to na razie u mnie wygląda.